Dziś Państwo tam jesteście, widzicie ładną jezdnię, ładne trawniki, miejsca postojowe, miejsca dla niepełnosprawnych. Myślę, że możemy być z tego zadowoleni.
Ale
Właśnie w tej chwili rozstrzygamy przetarg na kontynuację tej ulicy po to, żeby połączyć ten brakujący element tutaj do tego długiego parkingu na wprost Galeo. Także ten łącznik będzie w tym roku wykonany. Tutaj ulica Nadburzańska. To jest, proszę Państwa, no kolejna ulica, która pojawiła się w stosunkowo szybkim tempie, choć mieszkańcy uważają, że i tak to troszeczkę trwało, w Gulczewie. Udało nam się wybudować kolejną ważną ulicę, no oczywiście 874 metry, nie całą, tam jeszcze mamy świadomość, że jest co robić, natomiast ulica no, była typową ulicą wiejską, taką nazwę, oczywiście z całym szacunkiem do mieszkańców. No, przekrój taki, jak Państwo widzicie, bez rowów, bez urządzeń odwadniających, przejść dla pieszych i tak dalej. Dziś wygląda zupełnie inaczej. To jest jezdnia asfaltowa, gdyby dla tych, którzy nie byli w Gulczewie, choć nie wierzę, że są tacy. Proszę Państwa, Kamieńczyk. No w roku ubiegłym Kamieńczyk był miejscem, placem budowy dla trzech zadań. Tak niestety wyszło, ale wyjaśnię dlaczego, że podzieliliśmy to zadanie skupione wokół rynku na trzy takie przedsięwzięcia. Pierwsze z nich akurat tutaj, bo omawiamy drogi, znajdujące się tutaj. Jak Państwo pamiętacie, odnowiliśmy Centrum Kamieńczyka, to będzie w następnych elementach prezentacji, natomiast po to, żeby rzeczywiście to Centrum Kamieńczyka ze środków marszałka z Funduszu Odnowy Wsi, z tego co pamiętam, z progu zrealizować, no mogliśmy zrobić tylko samo centrum. No, wydawało nam się nielogiczne, jeśli tego rynku nie opaszemy drogą wokół, jeśli nie stworzymy rzeczywiście takiej komunikacji, żebyśmy mogli być dumni z tego, że dojedziemy do centrum Kamieńczyka, bo zostawimy tam samochód i przejdziemy w inne ciekawe miejsca, które tam są. Udało nam się to zrealizować. Tak to wyglądało. Niestety zdjęcia są zimowe, no ale pokazują, jak rzeczywiście to wyglądało. Po lewej stronie już jest część tej infrastruktury, o której za chwilkę będę mówił. To jest właśnie główna ulica. O. I po to, żeby rzeczywiście skomunikować cały ten teren, uważaliśmy, że niezbędne jest także połączenie rynku z dojściem do rzeki. Tam, jak Państwo wiecie, gdzie jest przeprawa, tam, gdzie po lewej stronie funkcjonuje jeden chyba z największych w tej chwili zakładów w Kamieńczyku. Jak się nazywają? Kampol. No, zaraz zobaczycie Państwo, jak to wygląda po dokończeniu tej inwestycji. Wyglądało rok temu jeszcze w ten sposób, dziś wygląda tak.
Te zdjęcia jeszcze nie oddają dokładnie tego, jak wyglądają trawniki, dlatego że mieszkańcy naprawdę, tu jestem pełen uznania, sami te trawniki zakładali, sami o nie dbali, sami je zraszali. Teraz naprawdę ładnie, zielono zapraszamy Państwa, żebyście odwiedzili to miejsce. Przebudowa ulicy Pułtuskiej w Wyszkowie to zadanie też szczególne, też realizowane bo to jest jezdnia serwisowa wzdłuż nie naszej drogi, ulica Pułtuska 618, także ten odcinek na wysokości Olszanki, to nie nasza droga, to Państwo o tym pamiętajcie, to jest droga marszałka i MZDW, natomiast tu udało się no, przy akceptacji MZDW i to, co bardzo ważne, współpracy z przedsiębiorcami, którzy posiadają tam swoją działalność, swoje obiekty działalności gospodarczej, udało się zmienić wygląd tej koszmarnej ulicy, którą rzeczywiście trudno było wyrównać, trudno było zrobić tam cokolwiek, nie rozwiązując problemu odwodnienia. Dziś jezdnia, cały ten parking wygląda następująco. To jest rzecz po drugiej stronie osiedla Polonez, tego osiedla budynków wielorodzinnych. Przebudowa nawierzchni ciągu pieszo-jezdnego ulicy Orzechowej. Może niewielka inwestycja, nieduża, ale jakże ważna dla mieszkańców tej części miasta, którzy, tak jak mieszkańcy Rybienka Nowego, bo to są mieszkańcy Rybienka Nowego, nie tej części miasta, tylko tej części naszej gminy, no mają tą wątpliwą przyjemność życia przy drodze krajowej numer 62. Udało się zrobić taką ulicę, którą naprawdę można dojechać bezpiecznie. Także reagowaliśmy, także wspieraliśmy inicjatywy, w tym przypadku akurat sieci Biedronka, po to, żeby poprawić dojazd do tego punktu, który się pojawił przy ulicy Pułtuskiej. Tu między sklepem Komfort a torami kolejowymi, dawny Leader Price, dzisiaj Biedronka. Tak jeszcze rok temu wyglądała droga dojazdowa. Część tego przedsięwzięcia została zrealizowana z naszego budżetu, dlatego o tym mówimy. Część wykonała Biedronka i sieć. Tak wygląda dzisiaj. Proszę Państwa, ulica Przechodnia i Stawowa w Wyszkowie to teren inwestowania wieloletniego. Tam naprawdę od 6 lat inwestujemy w to osiedle, chyba najstarsze osiedle w Wyszkowie. I trudno sobie wyobrazić, że tam jeszcze funkcjonowały takie, proszę Państwa, uliczki. Jak Państwo korzystacie z usług szewca, to tutaj tak niechcący go zareklamuję po lewej stronie. Akurat ma swoją, o, są te schodki, ma swoją pracownię. No tak do niego się dojeżdżało i dochodziło, proszę zobaczyć, jeszcze rok temu. Dzisiaj wygląda to zupełnie inaczej. Proszę. To jest ta właśnie po lewej stronie gdzieś Przedłużenie ulicy Strusia to jest ta część, proszę Państwa, tak zwanej Strugi, którą jeszcze starsi wyszkowianie pamiętają, była taką no, czasem cuchnącą smródką, stróżką, którą rzeczywiście nie najszczęśliwiej się przechodziło, na pewno unikało się sąsiedztwa tej ulicy. Dzisiaj można powiedzieć, że spacer polecamy od skweru Jana Pawła II aż tutaj w kierunku, przechodząc ulicą Browarną, można przejść aż niemalże do ulicy Matejki. Ciąg pieszojezdny ulicy Bankowej. Państwa, bardzo, ktoś powiedział, niewielki odcinek, brakujący odcinek infrastruktury, który bardzo utrudniał komunikację, chociażby mieszkańcom tej części osiedla za bankiem BPH, czy tam bankiem obecnie PKO. To jest łącznik z tego osiedla wybudowanego i wielu budynków wielorodzinnych, które tam się pojawiło, z ulicą Wąską. 273 metry, natomiast tak to jeszcze wyglądało wcześniej. Te zdjęcia troszeczkę. Tak wygląda dzisiaj. Jeśli Państwo jeździcie ulicą Wąską i chcecie skręcić do banku, czy tutaj do centrum, do ulicy Sowickiego, to nie trzeba jechać ulicą Pułtuską, można skrócić sobie drogę wcześniej. Ale to także inwestycje różne, nie tylko przedsięwzięcia drogowe i pozwolę sobie Państwu przedstawić naszą sztandarową inwestycję, bo kosztującą blisko 1 700 000 zł. To jest oczywiście nazwany przez Państwa uchwałą, przyjęty uchwałą skwer Jana Pawła II przed kościołem Świętego Idziego. Tak wyglądał po budowie tej części schodów, którą realizował ksiądz dziekan Krzywiński. No, wyglądało to jak wyglądało. Państwo pamiętacie. O, tak wygląda dzisiaj lub nawet jeszcze nieco lepiej, dlatego że ta roślinność, która również została tam staraniem gminy wsadzona, ona w tej chwili przeżywa co prawda kłopoty wegetacyjne z uwagi na upały, ale staramy się, żeby rzeczywiście zachęcała do przebywania, a nie nieskładnie.
W telewizorze.
Tak wygląda ten skwer, Państwo doskonale znacie. Mówiłem o tym zadaniu w sercu Kamieńczyka, w centrum Kamieńczyka, czyli przebudowa rynku po to, żeby uzyskać dofinansowanie. Nazwaliśmy to zadanie przebudowa nawierzchni dróg i placów oraz wykonanie boisk sportowych, odnowa centrum Kamieńczyka. Te programy rządzą się swoimi prawami, no i niestety ta nomenklatura musi być taka specyficzna. Tak wygląda to urokliwe miejsce przed naszą inwestycją, tak w okresie zimowym. Stan obecny napawa naprawdę optymizmem, radością. Tak wygląda boisko do gry piłki siatkowej.
Tak wyglądają place zabaw. Punkt centralny do odbywania placów, do odbywania plac do odbywania spotkań, zgromadzeń. Tak wygląda boisko do piłki nożnej. Zachęcamy do Kamieńczyka. Mówiliśmy tutaj, skarbnik wspominał o dużych środkach finansowych, które zainwestowaliśmy w targowisko miejskie w Wyszkowie. Od wielu, wielu lat targowisko jest na takim ciągłym placem budowy. Poprawiamy tę infrastrukturę. Kilka lat wcześniej utwardziliśmy ten teren od strony tych garaży, po to, żeby no, za kilka lat wybudować jednak w tym miejscu kolejne pawilony handlowe, co jest związane z przeniesieniem, jak Państwo wiecie, no, szpecącego, jakby nie było, choć dla wielu wyszkowian ulubionego miejsca zakupów, Rubelplatzu. Udało się szczęśliwie dokonać tej transformacji. Udało się przenieść kupców, którzy, myślę, dziś no, nie powinni być niezadowoleni z tego, że otrzymali nowe narzędzia pracy, otrzymali nowe miejsce pracy, a myślę, że kupcy, nie kupcy, przepraszam, tylko klienci również znaleźli ich w tym miejscu. Targowisko naprawdę dzisiaj żyje i nie tylko w piątki i we wtorki, tak jak się obawialiśmy, jest naprawdę targowiskiem codziennym. Tak wyglądają te pawilony. Natomiast czeka nas oczywiście jeszcze dokończenie tego, o czym za chwilkę powiem, czyli utwardzenia nawierzchni na terenie całego targowiska, po to, żeby rzeczywiście było to targowisko, tak wyglądało jeszcze 2 września 2009 roku, po to, żeby rzeczywiście było targowiskiem, na którym będą mieli swoje miejsce i ci, którzy są tak zwanymi kupcami handlującymi cały tydzień, ale także rolnicy handlującymi swoimi płodami rolnymi, którzy mają prawo te płody sprzedać na targowisku. Udaje nam się to sukcesywnie realizować i oczywiście można powiedzieć, że wiele jest jeszcze do zrobienia, ale no, potwierdzicie Państwo, że wygląda zupełnie inaczej. W roku ubiegłym udało nam się odnowić, bo nazwaliśmy to malowaniem elewacji, ale to było tak na dobrą sprawę odnowienie całej części tej głównego wejścia do szkoły podstawowej numer 1, 950 m2 na ścianie frontowej. Nie mamy tego zdjęcia przed rozpoczęciem remontu, ale ci, którzy pamiętają jedynkę, to ona wyglądała inaczej. Teraz dzięki zaangażowaniu dużych środków, podkreślę, tylko z budżetu gminy Wyszków, udało się zrealizować tą górną część, która jest, jak Państwo wiecie, no, zarządzana przez Starostwo Powiatowe, bo to jest liceum ogólnokształcące, i całą część dolną. Powiem Państwu tylko, że w tej chwili kontynuowane będzie to zadanie. Wyceniamy, kosztorysujemy I ustalamy koszt dokończenia elewacji całego budynku Liceum Ogólnokształcącego. Myślę, że bo jesteśmy we wstępnych rozmowach ze starostą, myślę, że uda nam się doprowadzić do porozumienia i dokończyć tą elewację po to, żeby całość wyglądała tak jak ta część frontowa. Proszę Państwa, zadania inwestycyjne, te 24 miliony, to także, ktoś powie mniej ważne, ale istotne, poprawianie infrastruktury tej codziennej, takiej prozaicznej, ale chociażby chodników. Te chodniki wybudowane 10, czasem już 20 lat temu rzeczywiście się degradują, tak jak chociażby ten na ulicy Zielonej, czy na osiedlu Matejki. Wyglądał w ten sposób. Dziś wygląda tak.